Dzień dobry. Jedna z osób prosiła mnie, żebym jeszcze raz wspomniał o Krzyżu w Słupsku. Ja pod tym krzyżem się nawracałem w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. dwunastego marca z tego krzyża zaczęła wyciekać ludzka krew. W Słupsku przed kościołem mariackim pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w centrum miasta zaczęła wypływać ludzka krew. To był trzeci miesiąc stanu wojennego. Ja wtedy byłem zupełnie niewierzący. <clears throat> I tak sobie myślę, no jakie ludzie durne rzeczy opowiadają, bo słyszałem w Gdyni, jest, w Gdyni jestem, że takie coś się dzieje. Wsiadłem w swój e, samochodzik, nazywał się Mały Fiat sto dwadzieścia sześć P e, i pojechałem. Myślę sobie, tam bzdury pewnie w ogóle nic nie ma. Ale przyjechałem, zobaczyłem. No ja byłem w absolutnym szoku, bo wypływało dużo krwi. Znaczy, z zewnątrz wyglądała jak czerwona ciecz, tylko przypominała krzepliwością, bo to zastygało. To nie przypominało wody, płynu, to wyglądało jak krew. To wyglądało jak krew. Ktoś koło mnie wziął sobie na palec i posmakował. I to miało jeszcze smak krwi. Inna osoba wzięła i chusteczką wytarła to. I to było czerwone jak z żyły. <clears throat> Ja byłem w szoku i wiele razy tam przyjeżdżałem. Krew ciekła przez dziesięć lat. Do mnie dotarło, że potem widziałem jeszcze oświadczenia laboratoryjne ze szpitala słupskiego. W internecie można znaleźć o grupie krwi i całej historii. Ten krzyż ma wyraźny przód. No bo można powiedzieć, że no coś tam, jakieś grzyby, glony się zalęgły i coś cieknie. Ale krzyż ma wyraźny przód. I wypływa ta krew z miejsca, gdzie są nogi człowieka, gdyby go ukrzyżowano. Tylko z tego miejsca, z małego kawałka typu trzy na trzy centymetry, wypływała ta krew. Milicja Obywatelska w trzecim miesiącu stanu wojennego zastrzelili sporo ludzi w Polsce, zabili. Dziesiątki tysięcy ludzi zostało aresztowanych i w tym czasie zaczyna cieknąć krzyż, więc bali się rewolucji. Setki milicjantów pilnowały tego krzyża dzień i noc. Był godzina, była stan... Dla milicji obywatelskiej nie ma cudów. To komuna była. W wyniku czego starali się znaleźć, kto to robi. Ksiądz, człowiek Solidarności, rurka, pompka, no takie rzeczy, bo działo, leciało sporo. <clears throat> Nie znaleźli człowieka.
Zrobili rentgen. Pomalowali ten krzyż farbami różnymi grzybobójczymi, różnymi innymi historiami. A to dalej ciekło. Komuna się skończyła w osiemdziesiątym dziewiątym, a to przestało, ostatnie krople krwi wypłynęły w dziewięćdziesiątym trzecim. To jeszcze, no, niesamowity cud, tak? Nieprawdopodobny. Dla mnie to, to było jak obuchem w głowę. Dla człowieka niewierzącego, który spojrzał się na to, no to ja kojarzyłem, że tak normalnie być nie może. Ten krzyż wyglądał identycznie jak po ukrzyżowaniu człowieka. Krew wypływa tylko przez nogi. Ja potem, jak skojarzyłem, że to coś szokującego, no to zacząłem się dowiadywać, o co tu w ogóle chodzi tej religii katolickiej, chrześcijańskiej i dowiedziałem się o Katarzynie Szymon, stygmatyczce w Polsce. To dla mnie to był kolejny szok. Ale jak dowiedziałem się, to pojechałem i chciałem zobaczyć. No, chciałem sprawdzić, czy to wszystko po tej, to jak się mówi, że jest niebo i niebo i piekło, czy to faktycznie jest, czy są aniołowie. Sprawdzanie tego wszystkiego zajęło mi sporo lat. No kilka, kilka. Zanim ja skojarzyłem, o co chodzi, to to było kilka lat. No jestem Bogu niesłychanie wdzięczny, że pozwolił mi uwierzyć, zobaczyć i uwierzyć. Niesłychanie wdzięczny jestem Panu Bogu, no bo większego cudu dla ludzi zrobić już nie da. Dalszy, większy cud to wtedy, kiedy zobaczymy Matkę Bożą, czy kiedy zobaczymy Anioła Stróża, czy samego Pana Jezusa. To wtedy już wiary nie ma, jest wiedza. Ale Bóg nie chce nas przymuszać. Daje takie cuda, gdzie my zawsze możemy powiedzieć, że ja tam nie, nie byłem, nie słyszałem, nie interesuje mnie. Takich cudów dzisiaj pewnie jest kilka na świecie. To znaczy, że Matka Boża płacze z figury jakiejś krwią, z kamienia, z drewna. Przeróżne takie cuda się dzieją. Bóg daje takie drogowskazy, ale w definicji cudu to jest coś takiego, że cud nie może nas zmusić do wiary. Bóg nie chce nikogo mieć na siłę. Bóg daje znaki, takie drogowskazy i mówi: przyjdźcie do mnie, jestem, mam cywilizację miłości. A człowiek ma wolną wolę i swój umysł i sam decyduje, gdzie chce pójść. Tylko że są tylko dwa miejsca. Jest cywilizacja miłości Pana Boga i cywilizacja diabelska wszelkiego zła w piekle. A do nas należy wybór. Dobry Boże, ja Ci serdecznie dziękuję. Jeszcze raz tak może spróbuję lepiej coś pokazać.
Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję za to, że ja to mogłem zobaczyć, że dałeś mi szansę uwierzenia, nawrócenia się. Proszę o wszystkie dary Ducha Świętego dla nas wszystkich, abyśmy Ciebie, Panie Boże, nigdy niczym nie obrażali i szli prosto do Ciebie. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Dobry Boże, pobłogosław nas wszystkich. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. No i przypominam, że to jest moja prawa ręka, a kamera odwraca strony. Bo niektórzy się pytają, dlaczego się żegnam lewą ręką. No, takie zasadzki. <laughs> Miłego dnia wszystkim życzę.